Witam wszystkich. Dzisiaj spotykamy się ponownie na wymianie oleju w Zielonej Astrze. Ostatnio było wymieniany olej Pmo 10W40. Moje obserwacje na tym oleju. Rano po odpaleniu silnika popychacze jakby już nie było takich bardzo mocno słychać. Co do innych obserwacji, myślę, że jest wszystko ok. Na pewno jest lepszy od olejku, który widzimy tam z tyłu. Na dzisiaj plan jest taki, żeby przepłukać cały motor. Mam do tego filtry, płukankę i na końcu tam olej taki, powiedzmy, nie musi być taki super jak Pmo. Oczywiście dzisiaj zalejemy nowy produkt Pmo. Pmo 10W40 Max Milage. Ten olej dostałem od majstra na testy. Zapraszam oczywiście na jego kanał na YouTube Marevel oraz na zamkniętą grupę na Facebooku. A więc przystępujemy do działania. No to zaczynamy płukanie. Ogólnie no to mam taki pomysł, żeby tak na filmie o majstra wywalić ten stary filtr, wkręcić nowy, nalać płukanki, później wywalić całość, ale dodatkowo nalać 3 litry tego tańszego oleju, też nowy filtr, żeby te pozostałości do końca się wypłukały, a na końcu olej Pmo jako po prostu olej taki ostateczny, na którym już chcę jeździć. To zleciało z filtra. Niektórych martwią takie rzeczy, niektórych nie. Mnie nie, bo pamiętam czasy polonezów, gdzie był taki olej bodajże się nazywał Petro Canada i jeżeli przyjeżdżał samochód po wymianie, czy po przejechaniu tam 10 tysięcy kilometrów i miał taki jasny, może nie jak w dniu wymiany, ale taki powiedzmy koloru herbaty, to to mnie martwiło, bo wtedy no z mojego rozumowania wychodzi, że on nie płucze silnika, a tu wartości i te dodatki płuczące są chyba na dobrym poziomie, skoro taki olej jest. A nie zrobiłem na nim ani 30, ani 40 tysięcy, tylko tak, znaczy no katalog, no tak po prostu się powinno, 10 tysięcy, czy to jest olej półsyntetyczny, czy pełen syntetyk. Ja przyjmuję takie wartości, jeżeli chodzi o auta, czy to moje, czy tam znajomych lub rodziny. A tutaj nowy filterek. Zaraz wlejemy płukankę i zobaczymy, jak to zacznie działać. Silnik się płucze. Mamy 11:25, czyli 11:35 powinniśmy zakończyć to wszystko.
A na ścianie mamy plakaty PMO. Oczywiście różne rodzaje olej, kto sobie tam życzy. Oleje tam Extreme, takie zwykłe, mój nowy nabytek do samochodów takich bardziej sportowych. Tutaj mamy kalendarz Grzegorza. Mam nadzieję, że się zobaczymy na jakichś targach, może w Poznaniu. No to czekamy. No to wracałem ponownie. 11:35, przed chwilą silnik wyłączyłem. No to teraz zlejemy, co tam było w tym silniku. Wymienimy filtr, damy nowy. No i jeszcze, żeby to wszystko się przepłukało, mam taki pomysł, żeby nalać chociaż takim tańszym olejkiem i dać jeszcze nowy filtr, znów zostawić na jakieś 10 minut, żeby te resztki płukanki i tego starego oleju, co tam się nie dopłukało, żeby jeszcze z tym się wymieszało. I dopiero na końcu damy olej, który chcę wlać, jakim jest PMO. Zobaczymy, co tu zacznie wylatywać. No, czarny olejek. I wszystko takie bardziej gęste, rzadkie, nie gęste. Oczywiście nie na podłogę, nie? Żeby nie było. Co do oleju, tak widzę, jakby się wszystko jak bardziej rozwodniło. Ale ogólnie skład płukanek to według mnie 3/4 nafty, a inne to rzeczy do środki błyszczące, także no tu się nie powinno nic stać generalnie. Jeszcze z tego, co widzę, to faktycznie coś tam się mogło wypłukać więcej. No nic. Czas nalać nowy olejek, żeby to wszystko się jeszcze według mnie bardziej dopłukało. Nowy filtr. No i znów zostawimy auto, żeby sobie popracowało i jeszcze się wypłukało. No to co? Lejemy GM-ka na dalsze przepłukanie. Jak obstawiacie? Nowy olej, który zalałem na przepłukanie, teraz będzie czysty, brudny, czy jaki? Według mnie będzie brudny, ale przekonamy się, no, powiedzmy za 15 minut. No to co? Silnik już wyłączony, 15 minut sobie to ładnie pochodziło. Przystępujemy do zlania. Zobaczymy, co tam w środku było. To jest taka resztka. Ja już widzę, co powoli z filtra wyleciało. Teraz zobaczycie, co wyleci z silnika. No i drodzy widzowie, tu się nie ma co kłamać, ale niestety zleciał syf. Możliwe, że przydałoby się i drugie płukanie, i trzecie, ale no myślę, że lepiej to jedno dodatkowe niż jedno za mało. Nic. Filtr Mana już jest zakręcony, teraz czas nalać PMO i zobaczyć, czy nigdzie nic nie leci i powymieniać resztę filtrów.
No, prawie 3 litry wlane. Teraz odpalimy, zobaczymy, czy nigdzie nie leci i przechodzimy do wymiany filtrów. No, myślę, że jest ok. Jak pod filtrem znaczy, jak i pod korkiem. No i składamy dechy i jedziemy z filtrami. No, mamy filtr powietrza. Myślę, że nie jest jakiś tragiczny, ale są takie pieniądze do tego samochodu, że nawet nie ma co cudować. W środku też jakiegoś tragicznego syfu nie ma. No to wymieniamy. Tak wygląda nowy. Myślę, że jest różnica. No to składamy to. No, na dzisiaj to już chyba wszystko jest porobione. Filtr kabinowy wymieniony, filtr powietrza, podkładka pod korkiem wlewu. No i to jeszcze tylko pozostanie sprawdzenie oleju. Oczywiście dzisiaj też to robiłem. I na miarce według mnie jest dobry poziom, takie, jakby to powiedzieć, niektórzy by się obrazili, 3/4, że nie ma czegoś takiego. No powiedzmy prawie maksimum. Ja też na kolejny dzień zawsze sprawdzam, jeżeli auto jest na równym podłożu, czy ten stan jest taki sam, czy coś nie trzeba dolać. Mi przynajmniej się to sprawdza. Teraz co do olei. Poprzednia właścicielka jeździła na oleju GM 10W40. Ja też zrobiłem na nim parę wymian, tylko no, ten olej taki według mnie nie jest za specjalny, bo te swoje właściwości smarne to tak traci przy 8, 9 gdzieś tysiącach i po zlewaniu go, no on się tak jakby już w ogóle nie lepi w ręku, tak według mnie. Później znajomy mi namówił, a Valvoline, żeby był lepszy, że amerykański i tak dalej. No i w pewnym sensie miał rację, bo on te swoje właściwości smarne trzyma, ale popychacze rano na nim nieraz rano było słychać. Później nadarzyła się możliwość przetestowania oleju Pmo 10W40. Poprzedni był z niebieską etykietą. <clears throat> I tu no, lekkie zdziwienie, popychaczy już nie słychać. Swoje właściwości smarne ma, takie dobre według mnie. Na pewno nie ma takich sytuacji jak na GM-ie, że tam po prostu się go spuszcza, a tu tak no jest jak jest, że tak powiem. Teraz jest nalany olej 10W40 Max Milage. No, jeżeli poprzednik się sprawdził, to myślę, że i ten się sprawdzi. Za olej oczywiście dziękuję majstrowi. Zapraszam jeszcze raz na jego zamkniętą grupę na Facebooku Marevel oraz na jego kanał na YouTube o tej samej nazwie. Pozdrawiam wszystkich z czatu, z Facebooka.
A co do samych olei, zapraszam wszystkich do komentowania, kto na jakim oleju jeździ, jaki olej chciałby przetestować, jakie ma doświadczenia z olejami. Ponieważ olej jest cała masa, a według mnie trzeba jeździć na takim, na którym nam odpowiada, czy jego tam właściwości, czy jego cena. Ponieważ można kupić i olej za 15 zł za litr, a można kupić i za 50 zł. Ale wybór powinniśmy dokonywać sami, a przemyślenia na ten temat dokonywane powinny być poprzez nasze doświadczenia, a nie to, co ktoś tam powiedział. Także do usłyszenia, do zobaczenia.